Siemanko wszystkim, tutaj Nyaxize dwanaście, a to już piąty odcinek z Minecrafta. Tak, co w tym odcinku? W tym odcinku, w tym odcinku, jak widzicie, przepalam sobie jedzonko i yy, jak możecie zauważyć, będziemy szli po owieczki. Chcę, chcę w końcu budować sobie normalny, duży domek. Biorę całe żarcie, jakie mam. Hmm. Czy sobie mogę w sumie te kurczaczki przepalić? Ach, F P S-y spadają to dosyć mocno, trochę zmniejszę czanki do dziewięciu. Jakie lagozaurusy, reksy. Dobra. Nie wiem, czemu tak mi F P S-y spadły, może przez tą nową wersję, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Co my tutaj mamy? Mamy... Tego potrzebuję. Będzie trzeba sfarbować owieczki. Jeszcze, jeszcze resztę jedzenia. Dobra, możemy iść. Kurczę, muszę zoptymalizować to jak najszybciej, więc tak. Po pierwsze, puch. Co my tutaj mamy? Fast. Mm. Chwilkę, czy miałem tam siodło? Czy nie miałem? Nie miałem, ale się przydało. Dobra, mm, lecimy po owce. Chcę sobie zrobić domek z wełny, nawet mam już chyba na niego pomysł nawet. Taki w miarę, tylko przepraszam, że w tym odcinku będą lagi, ale ten mój Minecraft odmawia posłuszeństwa ostatnio. Mam tutaj wgrane mody, tylko oczywiście nie na tej wersji, tylko tam na innej. Może to być też tym spowodowane, choć żeby było, gdyby to nie było tego wina. Trzeba wie, jak tu wrócić. Zrobię sobie screenshota z tymi. Z... A, żarcie. Screenshota z kordami, żebym jak coś tu wiedział, jak wrócić tutaj. I lecimy po owcze. Chciałbym nazbierać po parę staków tej i tej wełny. Liczę, że mi się to uda, a na razie lecimy szukać owiec. Odcinek będzie w sumie krótki, ewentualnie sobie między odcinkami pójdę pozbierać. Dajmy, że tak z parę minut to zrobimy, żebyście mieli tak jakby, żebyście wiedzieli, że poszłem po to, żeby nie było, że coś czytowałem, czy jak tam.
No, wytłumaczę, dlaczego nie było tak długo odcinków. Yy, chyba to jest wszystko spowodowane tym, że nie miałem zbytnio czasu, potem były ferie. Yy, coś, żebym sobie w nogę zrobił. Znaczy właściwie, no nie, tylko żeśmy z kumplem byli na Orliku i wleciał mi w nogę z tego, z kolanka, no i niestety. O, F P S się trochę, kurwa, no.